Witam Was w ten czerwcowy długi weekend i zapraszam na pierwszy z wakacyjnej serii filmików Wakacyjne Podróże dwa tysiące dwadzieścia dwa. Dzisiaj udaje się taką pierwszą, jak mówię, wakacyjną, w zasadzie weekendową podróż. Właśnie województwo dolnośląskie tym razem będę, będę odwiedzał, a tak bardziej szczegółowo to będę bardziej w terenach dawnego województwa wałbrzyskiego, czyli w tej chwili tak naprawdę celem mojej podróży po pierwsze jest Wałbrzych, a później się przejedziemy w kierunku ziemi kłodzkiej. I tutaj bardzo ważna uwaga, bo co bym chciał na tej ziemi kłodzkiej odwiedzić, Kudową chociażby, może się uda do Polanicy, tak? Nie wiem, czy zaliczymy samo Kłodzko, czy też Lądek Zdrój. To wszystko tak naprawdę wyjdzie w praniu. Natomiast dlaczego na to zwracam uwagę? Ponieważ chociażby Lądek czy Polanicę bardzo często możemy się spotkać ze stwierdzeniem, że miejscowości te leżą właśnie w Kotlinie Kłodzkiej, co jest błędem. One leżą na ziemi kłodzkiej. Tak więc tutaj chcę troszeczkę takiej poprawności geograficznej również wprowadzić. Mam nadzieję, że jeżeli oglądają mnie osoby z tamtych stron, to czekam w jakikolwiek sposób na kontakt od Was, aby gdzieś te różnice Kotlina Kłodzka, ziemia kłodzka może trochę lepiej, trochę lepiej mi omówić. Natomiast wiem, że takie tam właśnie te być może wśród mieszkańców jakichś tam wielkich nie ma, jeżeli się w ten czy w ten sposób dane miejscowości nazwie. Natomiast no, myślę, że warto, warto wspominać o tym i miejsca, gdzie odwiedzamy, nazywać je w sposób, w sposób poprawny. Natomiast jeszcze tak dwa słowa, bo jeszcze troszeczkę po tej autostradzie A cztery tutaj będę jechał, aż będę się udawał, aż będę z niej zjeżdżał w kierunku Wałbrzycha. Jeszcze takie dwa słowa odnośnie tej wakacyjnej serii, o której na początku, na początku wspomniałem. Chciałbym Was zaprosić do współpracy przy tworzeniu tejże, tejże serii.
Na czym ta współpraca miałaby, miałaby polegać? Otóż, moi drodzy, jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, czy to na wakacje, czy udajecie się w jakieś również, jak ja, objazdówki weekendowe i pozaweekendowe, po prostu w tym okresie między czerwcem a można powiedzieć wrześniem, może i później, będziecie mieli jakieś fajne zdjęcia, nagrania z dróg. Jeżeli mielibyście taką ochotę, zapraszam do tego, by, by to wysyłać. W miarę możliwości opiszcie, jak mam taki filmik oznaczyć, o czym w nim opowiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Będzie bar- mi bardzo miło, jeżeli, jeżeli będziecie chcieli w ten sposób gdzieś tam przyłożyć się do współtworzenia tego kanału. No i jakieś fajne miejsca z różnych dróg, miejsc, nie tylko naszego kraju, ale również z zagranicy, z zagranicy pokazać. A że wakacje tuż, tuż, bo w zasadzie, no w zasadzie już za tydzień nam się wakacje zaczną, więc już w zasadzie zaczyna się okres urlopowy, więc wszyscy będziemy, będziemy podróżować, będziemy podróżować pewnie więcej, aniżeli w pozostałe części roku. No chyba że za chwilę będziemy mieli paliwo równe cenie dobrego alkoholu, no to wtedy pewnie lepiej będzie zakupić sobie butelkę wódki i, i popatrzeć chociażby na YouTubie, jak podróżują inni.